Z lewej.
To może zajmijmy ten compound i stamtąd wypalimy.
No dobra.
Jedź na dach. Jest koleś!
Obawiam się, że w takim razie nie zajmiemy tego compoundu.
Zmiana planów. Może ten?
Maxon.
Chyba zgubił gościa, bo na szarokałach.
Nie, ma wieżyczkę. Obaj?
Obaj. Gdzie ten drugi był, kuźwa? Jeszcze coś jedzie.
Tak, dwa auta. Jedni zajęli compound tutaj.
Jeszcze coś?
Tutaj zajęli nasz compound. Wychodzi, wybiega.
Widzę. Kurwa, zatrzymał się na chwilę.
Ale się... No taki hezi zrobił i tak.
Było ich dwóch?
Nie wiem.
Na tyłach, dolna płotka.
Biegnie do małego. Tak, a drugi widział nas.
No to skracam.
Podbiega do niego. W sensie... Ja mam kuźwa. Hehe.
Wow. Nice.
Też chyba dwóch, uwaga.
To może ci sami?
No niemożliwe, żeby dwóch... Jest za autem koleś. No kurwa, koleś się Jest za tam.
Nie mam nade'ów, ale dam mu NS-a.
Ładny.
Bardzo ładny nejdzik. Dobra, ja się już pozbywam ósemki. Skopa.
Koleś na blisko. Drugi.
Ja nie mam kąta, jestem niżej. Chyba. Jest. Koleś przejechał go. Uważaj. Ty co, on miał defibrylator? Bo ty go pojechałeś przecież.
Tak, podniósł się.
Wraca cię z lewej, też próbuję. Dobra, lewą patrzę. Nie dam rady.
Ale mi heada wsadził.